Witam Was, moi drodzy, bardzo serdecznie w kolejnym odcinku. Dzisiaj, jak widzicie po tytule, jest to odcinek jak zacząć hodowlę, jak zacząć hodować kury, jak się w ogóle za to zabrać. E, więc na początek, o, Trixinka wychodzi, więc chciałbym wam teraz tak, e, no, krótko i raczej na temat powiedzieć, co, jak należy się do tego przygotować i tak dalej. Więc zacznijmy może od najważniejszej e, tutaj kwestii, czyli sam kurnik, e, no, pomieszczenie, w którym będą znajdować się kury. Musi on być nie za mały, za duży może być, ale no, nie powinien być za mały. Ja wiem, że niektórzy mówią, że ten mój kurnik jest za mały, ale jak dla mnie to, to jest ok. Są, wiadomo, muszą być grzędy, czyli miejsce, e, gdzie kura śpi. Oczywiście z góry mówię, że ten cały tutaj poradnik, film jest dla osób początkujących, e, dlatego z dystansem. Dobra, więc po pierwsze, grzędy, tam gdzie kury śpią. Ja mam akurat średnicy, ile to może być, dwa centymetry, dwa na dwa, no. Taką grzędę, najlepiej jak jest okrągła, jak nie to, to nic się nie stanie, ale wiadomo, lepiej, żeby była okrągła. No i idziemy dalej. Chodzi o karmidło. Karmidło ja mam chyba ośmiu czy dziesięciokilowe. Starcza mi na tak, no na półtora dnia na pięćdziesiąt kur. Także jak będziecie kupować, to na Allegro naj, najlepszy wybór jest, także zapraszam na Allegro. No i dalej lecimy. Poidło. Poidło ja mam akurat chyba trzydziestolitrowe, tak mi się wydaje. I jest to na, naprawdę chyba największe poidło na rynku, może jedne z największych, nie największe, ale jedne z największych. I, i starcza mi ono na pięćdziesiąt kur na, nie wiem, trzy cztery dni, coś takiego, mniej więcej mówię, nie? No idź kurka, idź. Więc tak to właśnie wygląda. Należy też dbać o wodę, o czystość tego poidła całego i tak dalej. Dobra, kolejne, e, kolejna kwestia, czyli same gniazda. Gniazda powinny być e, takie, ja mam akurat zwykłe koszyki, widzicie, takie od e, czereśni czy to wiśni, od owoców generalnie, takie, to są chyba takie spożywcze e, koszyki, tak mi się wydaje, jakoś to się tak nazywa. O, kurka akurat znosi jajeczko. Pokażę wam.
No. No i o, zniosła jajeczko, proszę. Jeszcze mokre. No, a jeżeli chodzi o koszyki, o gniazda, to powinny one mieć tak trzydzieści centymetrów tutaj szerokości na, yy, na tam czterdzieści, czterdzieści pięć, coś takiego. Mówię średnio. Lub kwadratowe, ale wiadomo, lepiej, żeby były takie właśnie jak te skrzyneczki. Dobra, lecimy dalej, czyli wejście. Wejście ja mam akurat dosyć duże, jak widzicie. Dwie kury bez problemu mogą się y, przecisnąć. E, można mniejsze wejście, ale nie do końca właśnie jako początkujący wiedziałem, jakie mam im zrobić, dlatego zrobiłem większe. Te wejście ma, tak z tego co widzę, trzydzieści centymetrów, trzydzieści pięć na, e, no na, no takie jak gniazdo gdzieś na czterdzieści, czterdzieści pięć, także jest naprawdę spore. No i właśnie e, starcza w zupełności, mogłoby być nawet mniejsze. No ale wiadomo, <laughs> ta patrzcie jak posprzątała. Patrzcie, ona wnosi do środka. Niesamowite. Wnosi do środka słomy. Ja. No dobra. E, no i tak, jeżeli chodzi o właśnie wejście, to, to ja akurat mam nie grubą O S B, bo chyba jest to dwunastka, ale jak możecie zrobić grubszą, to szczerze już po paru latach lepiej jednak te wejście zabezpieczyć, bo no żeby nic nie rozwaliło. Chociaż no ciężko będzie to rozwalić, ale, ale mówię, już jak robicie, to róbcie, róbcie to lepiej. Dobra. I właśnie tak wygląda wejście. Ja mam akurat wejście na lince, właśnie na takich tutaj haczykach. O, to tak idzie, tutaj linka, linka. No i przez to nie muszę wchodzić tam. To jest mega, to jest po prostu jedno z najlepszych rozwiązań, jakie mogę wam polecić. Takie właśnie oczka sobie zakupcie. Wkręćcie je i tu poprowadźcie sznurek i patrzcie, teraz tylko robicie coś takiego. Czekajcie, wyjdę tylko na chwilkę. Robicie coś takiego. Odczepiacie i w tym momencie puszczacie, a wejście się zamyka. I przez co nie musicie wchodzić przez te wszystkie kury wieczorem, czy to rano otwierać. I to jest, powiem wam, mega, ale to mega, mega pomocne. No dobra. E, kolejna kwestia jest to, z czego robić, e, z czego robić cały, cały tutaj kurnik. Ja jak widzicie mam z O S B, e, dach mam z, z, no, z płyty gipsowej i tutaj na wysokości też mam z płyty gip-, gipsowej. Dlaczego? Dlatego, że wyszło po prostu to taniej, e, a wiadomo, e, chciałem też oszczędzić i, i właśnie tak to, tak to wygląda. Także, e, także właśnie, chociaż wiecie co, tak gips w sumie by mógł być na, w całym kurniku. Jak się pomaluje, to raczej kury by się za niego nie zabrały, powiem wam, raczej nie. No, więc e, Nie wiem, no jak uważacie, płyta gipsowa czy, czy O S B? Ja mam właśnie tak, widzicie, pomieszane, z tego względu, żeby jednak te koszty obniżyć tego. No dobra, jedziemy dalej, czyli e, ściółka. Jak widzicie, ja mam tutaj słomę i polecam słomę, suchą słomę, ładną i naprawdę bardzo dobrze się sprawdza. Ja akurat mam taką, e, taką nie taką długą mega, tylko taką kruszącą się. Ja osobiście używam właśnie tej słomy, używałem też piasku, używałem e, trocin, używałem siana. Siano według mnie najgorzej. No i trociny, wiadomo, trociny są takie, no ładnie wygląda, ale szybko może się pobrudzić. Chociaż szczerze, bym musiał też raz tutaj uniosek spróbować, bo uniosek chyba trocin nie stosowałem. Także możemy spróbować niedługo. A jeżeli chodzi o siano, to szybko się robi takie wilgotne, szczególnie zimą i tak dalej. Także najlepiej polecam słomę, uwierzcie mi. No i też dla początkujących radziłbym nie kupować całego balotu, całego bala, balotu słomy, bo jest, bo to się wydaje, że szybko zejdzie, a u mnie to stało chyba z dwa lata. Dlatego polecam w takich małych kostkach, jak widzicie, takie, taki metr na chyba pięćdziesiąt centymetrów są te kostki czy coś takiego. No i, i właśnie tak to, jeżeli chodzi o kurnik, wiadomo, musi być oświetlenie, znaczy musi, nie musi. Mówią, żeby lat, zimą przedłużyć dzień świetny, to wiecie, zimą się już robi ciemno szesnasta, siedemnasta, dlatego palę światło od szesnastej, siedemnastej do dwudziestej drugiej załóżmy i przez co przedłużam im ten dzień. No i jajko jest produkowane w tym czasie, więc to też jest fajna kwestia. No i kolejna rzecz, czyli tutaj wentylacja. Wentylacja akurat ja nie mam żadnego wiatraczka, a szczerze przydałby się, żeby ta wentylacja była lepsza, bo powiem wam, że jak wchodzę tu z rana, to jest mega duszno. No ale to, to już mówię, to już będę musiał zrobić w najbliższym czasie. No i najważniejsze, czyli okno. Jest to światło, światło dzienne, które jest mega ważne, bo no sztucznym jednak nie zastąpimy światła dziennego, a, a światło dzienne jednak trochę tego światła musi być mimo wszystko. Jak widzicie, ja mam takie okno, nie wiem ile one ma, siedemdziesiąt, osiemdziesiąt centymetrów szerokości, a wysokości czterdzieści, pięćdziesiąt, coś takiego. Nie wiem dokładnie, powiem wam. I mam tam siatkę założoną, przez co latem mogę wyjmować okno, jest sama siatka. No i przez co jest jednak ten przewiew powietrza. A na zimę oczywiście okno zakładam. Ok, i tak to właśnie wygląda.
No i okno też fajne, bo jednak ta wentylacja też przez to okno jest. Dobra. Także przechodzimy do kolejnej kwestii. Kolejna rzecz, czyli czym karmić kury. Mm, wiem, że na początku sam miałem problem, jeżeli chodzi o dostawcę pszenicy, w sensie, no wiadomo, gospodarza. Nie mogłem jakby znaleźć, nie do końca się tutaj poruszałem i, i kupiłem najzwyczajniej po prostu paszę. Paszą faszerowałem, niestety nie jest to do końca prawidłowe, no bo wiadomo, pasza jest sztuczna, a taka pszenica to jest może nie w stu procentach naturalna, bo jest na pewno pryskana jakoś, ale no jest naturalna, więc e, mam pszenicę, można też im urozmaicać jęczmieniem i tak dalej, kukurydzą, można też własną mieszankę stworzyć. Ja na razie lecę na gotowej, bardziej takiej domowej gotowej, ale przez kogoś robionej. Ale chciałbym naprawdę przejść na, e, na własną paszę i to uwierzcie mi, że mam nadzieję, że w tym roku jeszcze uda mi się na taką przejść, kupić sobie paszownik, czy jak to się nazywa, i, i działać z własną paszą. Dobra, e, kolejna, kolejna rzecz, czyli gdzie zbieramy jajka. Powiem wam, że ja najlepiej wolę, najbardziej lubię takie wytłaczanki na dziesięć jaj. Łatwo się liczy, chociaż ostatnio się pomyliłem, ale ci co wiedzą, to wiedzą. No dobra. Łatwo się liczy i jest tu dziesięć jajek, nie żadne osiem, sześć, bo no chyba, że macie mniej kur, no to wiadomo. Ale jak macie tak z trzydzieści jajek, tak jak ja dziennie, no to takie fajnie się zbiera do takich dziesiątek. Do trzydziestek nie za bardzo przepadam, bo są takie, wiecie, nieraz wam na pewno wypadną, a, a dziesiątki e, są, są fajne. Można też używać koszyka do zbierania jaj, też to jest fajne, przyjemne i wyglądowo nawet fajnie to wygląda. Dobra, lecimy dalej. Jeszcze wam szybko pokażę, jak wygląda takie gniazdo i zaraz wam zmierzę tutaj wymiar. Dobra, więc tutaj jeżeli chodzi o ten wymiar, to mamy tutaj trzydzieści osiem chyba centymetrów, jakoś tak. Także tak mówiłem, czterdzieści centymetrów. A jeżeli chodzi tutaj o, o ten wymiar, no to jest to o tam od końca, czekajcie. Jest to trzydzieści centymetrów. No także, tak jak mówiłem, trzydzieści na czterdzieści. Jest to bardzo fajny wymiar, <laughs> uwierzcie mi. Także e, no lecimy dalej. No i teraz drugi, druga, druga taka najważniejsza rzecz zaraz po kurniku, czyli wybieg, miejsce, gdzie kury spędzają no w zasadzie mm, cały dzień, jak je wypuścimy. Pra-, prawie cały dzień.
Patrzcie, jak wychodzą, idą za mną. No i teraz tak, kurnik, w sensie wybieg, powinien być zielony, w sensie może nie zielony, ale powinna być trawka. Mm, tak jak tu widzicie, trawka. Tutaj akurat mi rozgrzebały na, tak na, wiecie, na, no na końcach tego wybiegu. I przydałoby się to też odrestaurować, no ale tej trawy też tu mają bardzo dużo. Jeżeli chodzi o wymiar e, ich wybiegu, to jest to chyba jakieś sześćset czy siedemset metrów kwadratowych nawet. No naprawdę, na, jak na pięćdziesiąt kur jest to bardzo, e, bardzo dużo. I kurki naprawdę e, mogą sobie tu znaleźć bardzo dużo pożywienia naturalnego. E, co jeszcze powinno się znajdować na takim wybiegu? Warto też, żeby ten wybieg był odgrodzony, żeby kury nie latały po całym ogrodzie. Bo uwierzcie mi, że jak dobiorą się do jakichś kwiatków czy czegoś, e, czy nawet trawy tam jakiejś ładnej, to, to wam rozgrzebią. O, tak jak tu widzicie, po prostu kury grzebią i to też na początku myślałem, że nie, tyle wybiegu nie rozgrzebią. Myliłem się, był tutaj, był, była tutaj piękna trawa, chyba, no do tego momentu była, och, taka piękna trawa była tutaj, że naprawdę byście nie wierzyli, jak kury potrafią zniszczyć wybieg. Także taka rada moja, więc, yy, więc mam nadzieję, że wam się przyda. Co jeszcze warto, żeby było na, na wybiegu u kur? Warto, żeby było też jakieś drzewo, cień, drzewo, cień, cokolwiek, żeby miały jakiś cień, żeby mogły się schronić przed słońcem. Wiadomo, w upały e, należy dbać o, o właśnie zwierzęta, żeby miały zacienione miejsce. No i oczywiście wtedy się położą, jak będzie im za gorąco, pójdą i tak dalej. I będą się tam wygrzewać, w sensie nie wygrzewać, ale grzebać w, pod drzewkiem, sobie ładnie tam się położą i tak dalej. No dobra, eee, powiem wam, że jeżeli chodzi tutaj o, o wybieg, to też można wodę mieć, szczególnie, czekaj, czy te mrówki mi, nie, już wyszły te mrówki mi. Szczególnie latem, w upalne dni, woda na wybiegu, to jest coś, co się przydaje naprawdę. O, patrzcie, teraz przyszły się napić, bo no jednak kury, wiecie, one nie zapomną pójść do, do kurnika, ale będą miały wygodniej. Będą miały tutaj na miejscu i tak dalej. Jeżeli chodzi o, o ziarno, wiecie, o karmienie kur na wybiegu, to różnie się mówi. Można też próbować tak, że tylko sypać im na, na wybieg, załóżmy, ty, patrzeć ile one jedzą i wysypać im to na wybieg. Można też karmić w, w kurniku, tak jak ja to robię.
Można trochę tu, trochę tu, można mieć karmidło na zewnątrz, można mieć karmidło w środku i na zewnątrz. W sensie w kurniku na pewno musi być karmidło, to raczej, raczej na pewno. To zalecam wam. No i właśnie tak to wygląda. Lecimy dalej. Jeżeli chodzi o to, gdzie szukać paszy, ziarna, słomy. Dlaczego to mówię? Dla was może być to banalne, dla niektórych, dla niektórych naprawdę normalne. Dlaczego? Dlatego, że sam miałem taki problem na początku, byłem totalnym świeżakiem i, i nie wiedziałem, gdzie nawet mogę dostać pszenicę, słomę, paszę. Jeździłem, szukałem, błądziłem, dlatego mówię to, to wam, żebyście nie błądzili tak jak ja i się uczyli na, na takich moich doświadczeniach, moich błędach. E, no, więc tak, jeżeli chodzi o słomę i ziarno, wiadomo, u gospodarza, u rolnika, e, no ktoś, kto ma, nie wiem, czy to zwierzęta, czy to ma pole, zawsze powinien mieć raczej słomę. Znaczy wiadomo, nie zawsze, ale no raczej powinien wiedzieć, kto ma, lub sam będzie miał takie, takie właśnie e, takie rzeczy, jak wy potrzebujecie, czyli pszenicę, czy to jakieś ziarna różnego rodzaju, e, no i słomę. Mam, myślę, że raczej na pewno znajdziecie, także jak jesteście z miasta, to radzę pojeździć jakoś po, wiecie, po pobliskich tam wsiach, czy jak to tam, e, wsiach, czy no za miastem gdzieś, no bo wiadomo, w mieście raczej nie ma gospo- gospodarstw, więc radzę jeździć poza miastem. E, jeżeli chodzi o paszę, ja akurat kupuję u pana, który zajmuje się e, tam, no tam ma swoją paszę, e, robi, robi praktycznie tam dla siebie, więc, e, więc działa, działa na siebie. E, ale jeżeli chodzi o paszę, to polecam albo na Allegro, pasza bez G M O, pasza naturalna, najlepiej, jakąś mieszankę zbożową, coś takiego. Na Allegro możecie dostać, często wysyłka za darmo, więc polecam. No albo też jakoś pobliskie tam hurtownie pasz, czy coś takiego. Także mam nadzieję, że wam pomogłem. Trochę teraz się doczepię do tutaj kurek ozdobnych, bo jak widzicie, dla nowych osób też hoduję kurki ozdobne. Mam akurat właśnie malutkie kurczaczki, więc yy, kurki ozdobne podobnie, tylko wymagają więcej, więcej zainteresowania, więcej. Yy, no wiadomo, są mniej odporne na warunki atmosferyczne i tak dalej. Dobra, kociaki tu leży, <laughs> się bawią, a ten tutaj leży. Tak chwilę chciałem wam pokazać dla nowych widzów, dla nowych subskrybentów. Jeżeli wam się podobało, łapka w górę, miły komentarz i subskrypcja kanału. Dobra, lecimy dalej z tematem. Teraz odpowiem może na takie pytania, e, co do gniazd trzeba włożyć, czy to słomę, czy to sianko. Powiem wam tak, Siano na pewno sprawdza się lepiej w gniazdach niż tak na, na ziemi, bo jednak tam, no wiadomo, kury brudzą, ale rzadziej. Ale ja i tak stosuję słomę i najlepiej mi się to sprawdza, słoma w gniazdach. Także to jest takie moje zdanie. No i tak, zapytacie pewnie e, początkujący, ci co planują zakupić kury, za-, zacząć hodowlę, jak to jest, czy to śmierdzi, czy kury śmierdzą, czy, czy, czy w ogóle, wiecie, nie przeszkadza to sąsiadom. Powiem wam, że jeżeli chodzi o kury, to na moje one nie śmierdzą. W sensie, wiadomo, jest tam jakiś smród, jeżeli tam kurnik nie jest sprzątany tam tydzień, dwa, w sensie, no raczej, raczej te dwa tygodnie. <clears throat> Ja sprzątam kurnik tak co półtora tygodnia, do dwóch maksymalnie. No i, i myślę, że jest to, no jak ktoś chce sprzątać co tydzień, to jak najbardziej. Akurat teraz minął tydzień, jak sprzątałem i fajnie się sprzątało, bo nie było jakoś mega zabrudzony. Więc jeżeli chodzi o smród, to nie śmierdzi to, uwierzcie mi, jak nie wiadomo co. Jak mieszkacie jakoś poza miastem, to myślę, że każdy jest przyzwyczajony, a, a jak w mieście, no to, no to zależy jaka lokalizacja, wiadomo. Ale żeby to jakoś mega przeszkadzało, to nie. I to jest taka moja opinia. No i teraz już raczej ostatnia, e, ostatnia kwestia, mianowicie gdzie, gdzie dostać kury, gdzie szukać kur i gdzie je kupić, jak je przetransportować i tak dalej. O tym jest też film na moim kanale, jakie kury wybrać. Chyba jakoś tak, jakie kury kupić, jakie kury wybrać, coś takiego. Znajdziecie to na moim kanale, także nie będę tutaj za bardzo się rozpowiadał. Jeżeli chodzi o kury ozdobne, to na O L X-ie, raczej tylko na O L X-ie mm, szukać. Można wpisać w Google ras, rasy kur ozdobnych i zobaczcie sobie każdą rasę i później tą rasę szukajcie sobie na O L X-ie. Jeżeli chodzi o kury takie nioski, takie typowo, typowo nieśne, czy to rosa, czy to mesa, czy to tetra, raczej polecam najbardziej rosę, no raczej rosę, mesę do... Ej, kurka, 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 gdzie ty idziesz? Raczej rosę mówię do... na jajka. No i to szukamy też można na O L X-ie, ale to już raczej e, dostaniemy je w fermach. No albo szukajcie jakiejś fermy, e, fermy kur. Zadzwońcie, spytajcie o dostępność, ile tygodni mają. No i tak dla początkujących kura zaczyna się nieść dwudziestego czwartego tygodnia życia. dwudziesty drugi, dwudziesty piąty, jakoś tak, no wiadomo, różnie. Różnie to bywa. Więc, yy, więc ja osobiście Bym na waszym miejscu bym kupował takie szesnasto-, siedemnastotygodniowe, żeby one jeszcze u was tam miesiąc, półtorej się odchowywały i żeby u was się jeszcze, wiecie, no u was jeszcze dojrzewały, bo to jest też bardzo istotne, jeżeli chodzi później o nieśność. No dobra, moi drodzy, także mam nadzieję, że pomogłem początkującym. Napiszcie w komentarzu, co was jeszcze interesuje. Postaram się odpowiedzieć, jak nie, to nagram filmik, może drugi. No a wy zostawcie łapkę w górę, to należy już do was. Subskrypcję kanału, jeżeli chcecie zostać na dłużej. Komentarz i widzimy się już w kolejnym odcinku. Do następnego. Cześć.